Jacek Gorczyca w GKS-ie od wielu, wielu lat i myślę, że ten sezon będzie wcale nie gorszy, jeśli nie lepszy od tego, który w poprzednim sezonie. Nowy nabytek GieKSy, Witold Sabela. Witek będzie grał z numerem 88, o którym już troszkę historii można przeczytać w internecie. Witek przyszedł do nas z Pelikana Łowicz. Jest wychowankiem ŁKS-u i będzie, myślę, poważnie konkurował z Jackiem o miejsce w bramce. Ale mamy też młodych naszych bramkarzy. 33 numer, Maciej Wierzbicki. Maciek Wierzbicki, powiew świeżej krwi w bramce, już swój debiut pierwszoligowy ma za sobą i teraz także walczy o to, aby stanąć między słupkami. I czwarty bramkarz w stawce, Andrzej Wiśniewski, będzie grał z numerem 92. Wiśnia w tej chwili leczy jeszcze kontuzję barku, którą doznał w trakcie poprzedniego sezonu, także jeżeli tylko się wyleczy, będzie na pewno także walczył o skład. Drodzy Państwo obrońcy, zaczynamy tą linię defensywną od debiutanta, od zawodnika, który przyszedł do nas i będzie grał z numerem 24, to jest Michał Farkasz. Michał przyszedł do nas z Ruchu Radzionków, a jest wychowankiem FC Nitra, później grał jeszcze m.in. w Jabloncu, teraz w GKS-ie. Witamy go serdecznie. Michał jest szykowany do gry na prawą stronę. Po drugiej stronie obrony także nowy nabytek Damian Kaciczak. Damian, podobnie jak Michał, jest zawodnikiem, który przyszedł do nas z Ruchu Radzionków. Wcześniej grał m.in. w Kotwicy Kołobrzeg, a jest wychowankiem Stadionu Śląskiego, także nasz chłopak. Mateusz Kamiński wraca do GieKSy. Mateusz Kamiński, zapraszamy. Kamyk jako środkowy obrońca już w Gieksie grał wtedy, kiedy GKS z powodzeniem walczył pod wodzą trenera Adama Nawałki. Teraz po perturbacjach przeróżnych wrócił do GieKSy. No i myślę, że pokaże, że to jest obrońca bardzo zdolny i wywalczy sobie miejsce w składzie. Mateusz będzie grał z numerem 27. Czy będzie grał z Adrianem Napierałą? To się okaże. Adrian Napierała, zapraszamy do nas.
Adrian tradycyjnie numer 3. Mówią o nim gladiator. Adrian jest już z nami. Oczywiście nie mogło zabraknąć kapitana drużyny. Jacek Kowalczyk, zapraszam. Jacek wciąż pełni funkcję kapitana. Będzie grał oczywiście w dalszym ciągu z numerem 6. Trzy filary obrony, środek mamy. Teraz zapraszam Mateusza Niechciała. Lewa strona obrony, Mati jest z nami. Zostało nam jeszcze dwóch obrońców. Arkadiusz Ryś, czy obrońca, pomocnik, na razie obrońca. Zobaczymy, jak będzie dalej. Arek jest z nami. Arek będzie grał z numerem 13, tak jak do tej pory. I ostatni z obrońców. Ostatni z obrońców, także pozyskany przed sezonem, Tomasz Rzepka. Tomek to środkowy obrońca, wychowanek Górnika Zabrze, przyszedł do nas z Ruchu Radzionków. Tak wygląda nasza defensywa, drodzy Państwo. Obrońcy, wszyscy, których mamy do dyspozycji, myślę, że zapewnią to, żeby z tyłu zawsze było zero. Brawa dla obrońców. Pora na drugą linię. Drugą linię rozpoczynamy od Jano Beliancina. Jano, witamy. Witamy w Gieksie. Jano jest wychowankiem FK Kysucki Lisovec, a przyszedł do nas z Ruchu Radzionków. Myślę, że duże wzmocnienie środka pola. Kolejnym pomocnikiem, który został w kadrze i myślę, że nie żałuje tego i nie będzie żałował i będzie ważnym ogniwem GKS-u, Kamil Cholerzyński. Kufel grał z piątką wcześniej, grał będzie z piątką także w tym sezonie. Środek defensywny pomocnik. Kolejny pomocnik Bartłomiej Chwalibogowski. Bartek z 18 będzie biegał głównie po lewej flance, chociaż pewnie poradziłby sobie też na prawej.
Najnowszy nabytek, drodzy Państwo. Dziś przyszło pismo potwierdzające, że Daniel Feruga jest zawodnikiem GieKSy. Zapraszamy, Daniel.
She's so sexy. I'm too sexy for Milan, too sexy for Milan, New York and Japan. I'm too sexy for your party, too sexy for your party.